Hej, witajcie, z tej strony Filip. Dzisiaj na wersji 1.17 zbudujemy nasz sobie półautomatyczny piecyk. Jeśli nie wiecie, jak się go robi, to zapraszam do oglądania. Także potrzebujemy 6 hopperów, 6 skrzynek, 2 piecyki. Także stawiamy dwie skrzynki, dwa hoppery z tyłu na shifcie, żeby one się nam tak pięknie połączyły. Dwa piecyki również na shifcie, na hoppery i hoppery po bokach naszych piecyków również na shifcie. Teraz stawiamy dwa hoppery na shifcie nad naszymi piecykami i teraz stawiamy wszystkie skrzynki również na shifcie w ten sposób. I nasz piecyk już jest gotowy. Dobrze, czyli jak już mamy nasze mięsko, to możemy je zacząć przepalać. Wkładamy do góry mięsko nasze nieprzepalone. Z lewej strony to, co chcemy przepalić, i z prawej strony to, co chcemy przepalić. Teraz stawiamy po bokach nasz węgiel i nasze mięsko już się przepala i będzie w konkretnej skrzyneczce odkładane. Bardzo ładnie się przepala, teraz już nam wskoczyło do skrzynki, wszystko ładnie działa. Jeśli ustawimy to mięsko do góry, to spadnie po linii prostej na dół, już upieczone. Jeśli Wam pomogłem, no to zostawcie łapeczkę wraz z subikiem. Oczywiście ten piecyk można robić na każdej wersji Minecrafta. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!